Dobra, skończyliśmy. No generalnie jak ja mam nagrywki i pracę, na przykład tak jak dzisiaj w studio, no to wtedy nasza opiekunka Jamilka zabiera Ariunię do bawialni i w przeróżnych bawialniach są przeróżne zajęcia, więc no moje dziecko po prostu pod moją nieobecność cały czas coś robi. Ona robi dużo rzeczy. Ona ma zajęcia angielskiego, ona ma zajęcia muzyczne, ona ma zajęcia sensoryczne, jakaś sensoplastyka. Więc no powiem Wam, że moje dziecko jest busy, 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 busy i ona uwielbia te wszystkie zajęcia, jest bardzo energiczna, bardzo chłonie właśnie nowe miejsca, nowych ludzi. Tak więc cieszę się, no, że moje dziecko takie jest i że tak chętnie rozwija się. Oczywiście to nie jest tak, że Aria te wszystkie zajęcia ma jednego dnia, ona jest jeszcze za malutka, więc ja po prostu tak zadecydowałam, żeby na zajęcia chodziła raz, dwa razy w tygodniu. No i bawialnia, tak? Plus bawialnia. Bawialnia to u nas jest codziennie, bo tam po prostu moje dziecko, no, ono uwielbia. Natomiast oczywiście w niektórych bawialniach zajęcia są codziennie. Tak jak właśnie mówiłam, już wymieniałam Wam te zajęcia, więc no ja polecam dla dzieci, polecam, bo to jest super rozwojowe. Ja widzę ogromne postępy, jakie moje dziecko robi. Właśnie jak raz pójdzie na takie zajęcia. Ostatnio na przykład, co oni tam robili na tych sensorycznych zajęciach? Jakieś pierniczki, tak? I ona już ruch wałkiem, wiecie, ona już wałkuje ciasto, nie? Moje dziecko już wałkuje ciasto, <laughs> robi pierniczki, robi ciasteczka, to ja nawet nie potrafię, <laughs> ona już potrafi. Nie no, ale naprawdę no polecam dla małych dzieci. Właśnie moje dziecko jest takie, że jak ona widzi plac zabaw, jak ona widzi małe dzieci, jak ona widzi bawialnię, wiecie, te kolory, te różne wspinaczkowe jakieś takie, wiecie, rzeczy, po których można się wspinać, kulki, zjeżdżalnie, ona szaleje. Ona po prostu wchodzi i się tak oczy świecą i ona tam leci. No taka jest, nie? Jest bardzo właśnie taka i społeczna, i z małymi dziećmi uwielbia właśnie przebywać. Ale też zna swoje granice, bo niektóre dzieci na przykład bardzo często lecą do niej, wiecie, chcą ją dotknąć, nie wiem, dziecko, które się uczy wstawać, chce po niej wstać, a Aria jest taka, że nie, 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 nie dotykamy, nie znamy się. Nie znamy się, to się nie dotykamy. Więc no ona zna swoje granice. Po prostu, no widzicie, nawet jak mam teraz czas dla siebie, pracę, to ja cały czas myślę o swoim dziecku. <laughs>
Aria.
Dobre, dobre.
Maria.
Daj mamie spróbować, czy dobre.
I co jeszcze
Jakie pyszne.
Łatki.
Dzieci pyszne, nie?